W Nazarecie, w synagodze, po czytaniu z proroctwa Izajasza, Jezus powiedział: Dziś spełniły się słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym wdzięku słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: Czyż nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, tak, że wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk, Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwali się z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Nie wiem, czy wy tak macie. Kiedy się słyszy o takich różnych wielkich, wspaniałych cudach, różnych takich wielkich, wspaniałych inicjatywach, które dzieją się w Kościele, słyszy się, że Marcin Zieliński szedł ulicą, pstryknął, to 3 ludzi wstało z wózków inwalidzkich, ktoś tam uzdrowiony, ktoś tam, jakieś takie różne wielkie rzeczy się dzieją. I tak by człowiek sobie myślał, no, a dlaczego, Panie Boże, nie ja? Dlaczego akurat tam, a nie tutaj? Dlaczego tamte wielkie rzeczy, a ja tak czekam, no? Ja na przykład tak sobie myślę, nie wiem, czy wiecie, moja ciocia była uzdrowiona z raka mózgu. Ma zdjęcia, gdzie ten raczysko jej tam zjada mózg, no a po 2 tygodniach zdjęcia i wszystko czyste, nie? I ja tak sobie mogę pomyśleć, to tak sobie nawet czasami myślę, no Panie Boże, no skoro jej tego raka zabrałeś, to mi nie możesz przeziębienia zabrać? No, to nie było dla ciebie problemem, nie? A to? Dokonajże i tu tego, co słyszeliśmy, że dzieje się tam. Dokonajże i tu tego, co słyszeliśmy, że działo się i tam.
No bo Ty przecież, Panie Boże, jesteś taki nasz. Jesteś taki nasz, wrzeszczański, taki nasz z Mickiewicza, gdański, taki katolicki. Dokonajże i tutaj tego, co słyszymy, że dzieje się w tamtej parafii, w tamtej wspólnocie, w tamtej wspólnocie kościelnej. Dokonajże i tutaj, u nas. I nie wiem, czy wy to czasami tak czujecie, ale ja mam wrażenie, że bardzo często w takim naszym myśleniu jest obecna chęć, żeby Pan Bóg napompował tak naprawdę nasze ego. Żeby Pan Bóg napompował nasze ego, a nie żeby umocnił naszą wiarę, ale nasze ego, żeby On był nasz, a nie żeby wzrosła nasza wiara. Żeby On był nasz, a nie innych. I jeżeli jest w nas też obecna taka chęć, żeby oglądać te cuda, oglądać wielkie rzeczy, które Pan Bóg chce zrobić, czy robi, to do nas jest adresowane to, co mówi święty Paweł. Pierwsze zdanie. Starajcie się o większe dary. Starajcie się o większe dary. A ja wam pokażę drogę odpowiednią. Ja wam pokażę drogę, ale o większe dary jeszcze. I mówi o miłości. I mówi o miłości. Tylko że trzeba sobie jasno powiedzieć, że Paweł, kiedy mówi o miłości, to nie mówi o uczuciu. On nie mówi o uczuciu, mówi o relacji. On mówi o relacji. Czyli, że trzeba sobie jasno powiedzieć, że często nasze relacje mogą przypominać te Boże, ale bardzo często przypominają coś dokładnie odwrotnego. I kiedy patrzymy na te relacje, kiedy patrzymy na nasze relacje i widzimy, że one w jakimś stopniu przypominają to, co mówi święty Paweł, to może tak naprawdę się okazać, że nie potrzebujemy wielkich cudów, żeby oglądać Boga, ale potrzebujemy spojrzeć w nasze relacje, żeby zobaczyć Boga. Bo Paweł mówi, że miłość jest cierpliwa, jest łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie jest bezwstydna, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, współweseli się z prawdą. I wiecie, tak sobie się zastanawiam, czy to wszystko byłoby możliwe bez Boga.
Czy to byłoby możliwe bez Boga? A jeżeli jest możliwe, jeżeli się dzieje, to to jest znak, że Bóg jest obecny. Zobaczcie, to jest znak, że Bóg jest obecny. Więc, żeby zobaczyć Boga, niekoniecznie trzeba szukać tych, którzy porywają ludzi z wózków inwalidzkich, ale trzeba może spojrzeć w swoje relacje i zobaczyć, jak wielkich cudów Pan Bóg tam dokonuje. Ale trzeba sobie też jasno powiedzieć, że te relacje, zamiast być relacjami Bożymi, są tak naprawdę relacjami demonicznymi. I teraz kiedy to się dzieje? Bo relacja demoniczna to jest na przykład taka, kiedy w relacji chcemy wszystko mieć natychmiast. Wszystko natychmiast. Masz być tu i teraz, taki, taka, jaką, jakiego sobie wymarzyłem. Masz być tu i teraz, natychmiast. A miłość jest cierpliwa. Kiedy traktujemy, kiedy trzymamy w sobie chęć zemsty, chowamy ją gdzieś głęboko na kolejną kłótnię, żeby się odkuć, żeby przygwoździć, żeby zaorać. A miłość jest łaskawa. Kiedy nasza miłość, nasze relacje są zaborcze, kiedy nie pozwalamy, żeby dzieci wyszły z domu, kiedy nie pozwalamy innemu czy drugiemu realizować swoich zainteresowań, być indywidualnością, być kimś niepowtarzalnym, wtedy nasza relacja jest demoniczna, bo miłość nie zazdrości. Kiedy chcemy wygrywać w kłótniach, w pracy, kiedy chcemy poniżać i kiedy poniżamy, a miłość nie szuka poklasku. Kiedy ciągle się boimy, że ktoś podważy nasze kompetencje, nasz autorytet w pracy, w byciu mężem, żoną, w byciu księdzem albo w naszym wyborze do życia samotnego. Kiedy boimy się jakoś o to wszystko i to wszystko kształtuje nasze relacje. A miłość nie unosi się pychą. Nie unosi się pychą. Relacje demoniczne to są też takie relacje, które każą nam zrezygnować ze wstydu. Które każą nam się obnażyć, czy to seksualnie, ale też obnażyć nasze wnętrze, wywlec na zewnątrz i poniżyć to, co najbardziej wrażliwe w naszym sercu. A miłość nie jest bezwstydna. W miłości nie ma bezwstydu.
Relacje, które chcą postawić na swoim, nie wybaczają, kłócą się, pełne konfliktów, złości, egoizmu. A miłość? A miłość nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości. Współweseli się z prawdą. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że pewnie jest tak, że jak patrzymy na nasze relacje, to trochę jest tego i trochę tego. Trochę tego Pana Boga, trochę tej miłości, no i trochę tego, co jest jakimś przeciwnikiem człowieka. Ale zobaczcie, jeżeli dostrzeżesz działanie Pana Boga, jeżeli dostrzeżesz Jego działanie, to trzymaj to. Trzymaj te rzeczy i staraj się je rozdmuchać. Staraj się, żeby może ta iskierka zmieniła się w płomień, płomień w pożar, żeby ten ogień cię owładnął, żeby twoje serce było pełne Boga. A dlaczego? Bo wiecie, jest bardzo niesamowite to, że jak patrzymy na hymn o miłości świętego Pawła, to możemy tam dokonać pewnej małej zamiany. Zamiast słowa miłość użyć słowa Jezus. I okazuje się, że wtedy Jezus jest cierpliwy, łaskawy jest. Jezus nie zazdrości, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Jezus nigdy nie ustaje, nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie. Teraz więc trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy, z nich zaś największy jest Jezus.